Stereotypowy wizerunek kobiety stał się potężnym narzędziem w rękach współczesnych twórców chociażby reklam. Teraz w temacie kampanii wyborczej. Jedno z haseł brzmi: kobiety na wybory. Nie żeby wcześniej tego prawa panie nie miały, ale mają pamiętać, żeby iść i oddać głos.
Czy można wnioskować ze statystyk, że kobiety na wybory nie chcą chodzić, nie chodziły do tej pory, bardzo niska ta frekwencja była? No skąd taki apel?
To nie jest tak. Kobiety na wybory tłumnie uczestnicząc zmieniły Polskę w październiku 2023 roku. To dzięki kobietom i ich jakby aktywności i ich udziale tłumnym, takim masowym w wyborach udało się koalicji 15 października wygrać te wybory. Podobnie z wyborami prezydenckimi. Bez udziału kobiet wyborów prezydenckich się nie wygra.
Pierwsza tura wyborów prezydenckich 18 maja, druga tura 1 czerwca. Zgłoszone zostały 44 komitety wyborcze. Jednak już można zaobserwować w przekazach medialnych, kto wysuwa się na prowadzenie. Niektóre kobiety już mają swój typ.
A jaka jest szansa, że pan Trzaskowski tu się pojawi?
99%, <laughs> że będzie? Zobaczymy.
Czyli to głównie dla niego, dla kandydata.
Oczywiście. Tak, bo dziewczyny idą na wybory i pod tym tytułem się podpisujemy.
A co jeżeli nie będzie kandydata?
No to trudno. Może będzie jakiś poseł, jeden, drugi, może będziemy rozmawiać.
Kandydat na prezydenta obecny nie był, ale potencjalne jego wyborczynie i wyborcy owszem. Pojawili się i jedni z jego głównych przedstawicieli. To była okazja, by poznać program wyborczy. Oczywiście bez zobowiązań na podjęcie decyzji jeszcze nie pora.